Szanowni Państwo, Kamienie na szaniec Aleksandra Kamińskiego to wierny faktom reporterski zapis formowania się młodzieżowych grup oporu w Warszawie w okresie okupacji niemieckiej. Przedstawiamy podziemne, drugie wydanie tego dzieła, opublikowanego pod pseudonimem Juljusz Górecki w 1944 roku. Ilustracje przygotował S. Tukan, pseudonim T. Kunstettera, wydrukowały zaś tajne zakłady graficzne w kraju, a wydawcą był Podziemny Dom Wydawniczy M. K. i S-ka. Książka ukazała się po raz pierwszy w konspiracyjnym wydaniu w 1943 roku. Pierwsze, z sierpnia 1943 roku, obejmowało wydarzenia do kwietnia 1943 roku, drugie do września tegoż roku. Opowiadało o organizacji szkoleń młodych spiskowców i sposobach nękania wroga w akcjach małego sabotażu, dywersji i walkach z bronią w ręku. Kamiński, historyk, wychowawca i instruktor harcerski, skupił uwagę na losach wyróżniających się podkomendnych Rudego, Zośki i Alka. Poznali się oni i zaprzyjaźnili w gimnazjum imienia Stefana Batorego w 23. Warszawskiej Drużynie Harcerskiej Pomarańczarnia. Wybuch II wojny światowej sprawił, że ci czynni harcerze zostali zaprzysiężeni w szarych szeregach, tajnych drużynach wchodzących w skład struktur państwa podziemnego, grupujących najmłodszych ochotników do walki z okupantem. Tytuł książki został oczywiście zaczerpnięty z poematu Juliusza Słowackiego Testament mój. Lecz zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei, a kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec. Historyk Janusz Tazbir zaliczył Kamienie na szaniec do 12 dzieł, które bądź to najlepiej ukazują, bądź też wywarły szczególny wpływ najpierw na losy państwa, a następnie na uporczywe dążenie do niepodległości Polaków. Egzemplarz po fachowej konserwacji. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów Literatura Piękna Polska, Pierwodruki oraz Druga Wojna Światowa.
Zakochaj się w antykwariacie.